Cześć wszystkim, z tej strony Sarawi. Dzisiaj będzie chyba najbardziej znany challenge spośród wyzwań rysunkowych, 3 Marker Challenge. Więc dziś uwolnijmy wszystkie swoje markery, a najlepiej wyrzućmy je przez okno do ich naturalnego środowiska. Nie, chwila, to chyba tak nie działa. Dajcie mi ten scenariusz. Cześć wszystkim, z tej strony Sarawi. Dzisiaj będzie chyba najbardziej znany challenge spośród wyzwań rysunkowych, 3 Marker Challenge, który polega na stworzeniu rysunku przy pomocy trzech losowych markerów. Także zapraszam do oglądania. Z racji tego, że nie pokażę Wam moich zawiązanych oczu, bo jak już wspomniałam, nie korzystam z kamerki, postanowiłam użyć prawdopodobnie znanej Wam już aplikacji Arty Games i z jej pomocą wylosuję trzy kolory. Byle nie blender, byle nie blender, proszę, byle nie blender. Zielony, zielony i szary. Zapowiada się kiepsko. Od razu mówię, że oprócz markerów pozwoliłam sobie również użyć cienkopisu i białego żelopisu do lineartu i wykończeń. Widziałam, że wiele osób tak robi, także uważam, że to jest akurat w miarę w porządku, także mam nadzieję, że nie będzie żadnej większej spiny. Ja się czuję z tym ok. Zielony, zielony i szary to jednak chyba nie jest najlepsza możliwa kombinacja do pełnego rysunku. Znaczy, no nie ukrywam, dobrało się całkiem nieźle, chyba dlatego, że ostatnio inwestowałam w zielone kolory. Natomiast, no, nie jest to chyba coś, z czym można by zrobić coś bardzo różnorodnego. Zasugerowano mi pomysł zabawkowych żołnierzyków, takich jak te z Toy Story na przykład. Ja osobiście się nimi nie bawiłam, ja jednak się <laughs> bawiłam lalkami, ale koncept bardzo mi się spodobał, a potem stwierdziłam, że byłoby jeszcze śmiesznie, jakby wykorzystać szary i narysować żołnierzyki, które celowałyby do królika, który dla nich będzie takim wielkim monstrum w porównaniu w skali. Także taki pomysł mi się spodobał. Oczywiście pasowało też, żeby zrobić w tle trawę, bo A była zielona, B była wysoka i myślę, że to też się dobrze zgrało. No ogólnie było to dosyć wymagające, ponieważ musiałam jakoś z tych trzech kolorów, które w zasadzie były dwoma kolorami, które były jednym odcieniem jednego koloru i odcień szarości. I musiałam z tego zrobić pełną ilustrację. No, nie jest to najbardziej uniwersalna kombinacja mimo wszystko, ale myślę, że udało mi się z tego zrobić coś w miarę ciekawego. Testowałam sobie na boku kilka połączeń, ostatecznie parę elementów szarych podcieniowałam na zielono. Odkryłam też, że jeżeli na szary nałożę odpowiednią kombinację zieleni i szarości, to uda mi się uzyskać pseudo-brązowy, co nie jest brązowy, ale powiedzmy, że nadaje się na glebę czy cokolwiek.
Jest to dosyć krótki film, bo ilustrację nie zrobiłam zbyt skomplikowaną. Bardzo chciałam, żeby właśnie była taka minimalistyczna, żeby widać było te ludziki i przerażenie królika, który jest atakowany przez zabawki. Nie mam zielonego pojęcia, czy to miało działać tak, że one ożyły, czy po prostu ktoś się nimi bawił, ale taki był mniej więcej zamysł. I cokolwiek z tego <laughs> wyszło, to coś wyszło chyba. Oczywiście pod kątem cieniowania to akurat utrafiłam bardzo dobrze, bo mogłam sobie zielony pocieniować zielonym. Natomiast no szkoda właśnie, że nie miałam dwóch różnych kolorów, bo wtedy mogłabym zrobić kombinację i stworzyć jeszcze inne kolory. Ale mimo wszystko myślę, że właśnie na taką małą, fajną, śmieszną, znaczy śmieszną, no powiedzmy, ilustrację myślę, że nawet pasują. Żałowałam, że nie udało mi się wylosować żółtego, bo żółty jest świetny do cieniowania i zaznaczania jasnych elementów zieleni. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Bardzo się użerałam, żeby trawa w tle była ciemna. Żeby widać było, że postacie z tej trawy wystają, a nie jest to jakby kolejny obiekt, tylko właśnie element tła. Więc nałożyłam naprawdę multum warstw zarówno szarego, jak i ciemnego zielonego. Ostatecznie zrobiłam jeszcze pogrubiony line art wokół postaci i myślę, że to w miarę zadziałało. Z żelopisu starałam się nie używać zbytnio do samego cieniowania. Ewentualnie rozjaśniłam w jednym miejscu oczy królika, bo mi się po prostu machnęło źle szarym i musiałam to troszkę rozjaśnić, a tak to zastosowałam to wyłącznie do przebłysków. I myślę, że to jakby dopracowało cały ten efekt i wygląda to jak w miarę sensowna ilustracja, a nie desperacka próba zrobienia czegoś. Poza tym miałam jeszcze taką przewagę, że nie musiałam robić jakichś specjalnie złożonych broni, bo ja nie umiem rysować broni, a plastikowe, czy ołowiane, czy z czegokolwiek są te żołnierzyki, no nie są jakieś mocno szczegółowe pod tym kątem, bo zazwyczaj zabawek się nie robi specjalnie mega szczegółowych, szczególnie takich, które bardziej stawiają na ich ilość, a nie wygląd poszczególnych modeli. Także to jest takie małe ułatwienie dla mnie. Ogólnie jestem w miarę zadowolona z tego, jak to wyszło. Z pewnością jeszcze kiedyś spróbuję 3 Marker Challenge z jakimiś innymi kolorami i zobaczę, co mi z tego wyjdzie. A tymczasem wideo dobiega już końca, więc zostawiam Was z końcówką filmu.
Dzięki za dotrwanie do końca. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zapraszam do subskrypcji kanału, gdzie w każdy wtorek i piątek publikuję nowe filmy. Zerknijcie też na mojego bloga sarawistudio.pl, wrzucam tam dodatkowe materiały, szkice i rysunki w pełnej rozdzielczości. Na dziś to wszystko. Do następnego razu. Pa, pa!